Jakie są nam dzisiaj potrzebne atrybuty do dzisiejszej praktyki pracy manualnej ze strukturami twarzy? Potrzebujemy odrobiny miodu. Zamiast miodu może też być olejek. Generalnie chodzi o to, żeby uzyskać poślizg pod palcami. Grzebyk, którego używałyśmy ostatnio, również się nam przyda. Oraz skoncentrowane olejki odżywcze bądź serum, co macie pod ręką, również będzie właściwe. Ja jeszcze będę mówiła w trakcie wykonywania danego ćwiczenia czy masażu, co najlepiej użyć, co się najlepiej sprawdzi. Zaczniemy sobie od ćwiczenia, ćwiczenia rozciągającego mięsień okrężny ust, które będzie miało na celu redukcję pionowych zmarszczek właśnie tutaj nad górną wargą i pod dolną wargą. Palce wskazujące układamy wzdłuż bruzd nosowo-wargowych. Teraz przejdziemy sobie do masażu grzebykiem. Do tego celu będziemy potrzebowały odrobinki serum czy też olejku, które sobie rozsmarujemy nad górną wargą i pod dolną. Mhm. Następnie bierzemy grzebyk i grzebykiem rozmasowywujemy w ten sposób spięcia na górnej wardze. Jeżeli mamy zmarszczki w, tej, w tym obszarze, zmarszczki właśnie pionowe, to to jest świetny sposób na ich zminimalizowanie. I masujemy tak długo w jednym miejscu, czy też wzdłuż danej zmarszczki, do momentu, aż poczu-, poczujecie delikatne mrowienie w tym obszarze, czyli poczujecie, jak ta cyrkulacja w tym obszarze została poruszona. Na początku wykonamy sobie masaż. Ja do tego celu używam miodu. Z tego względu, że oprócz efektów estetycznych, czyli pobudzenia cyrkulacji w tkance wargowej, rozgrzania, dotlenienia i odżywienia tej części, ten masaż jest po prostu przyjemny dla kubków smakowych. Natomiast można go też wykonywać olejkiem. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żebyście miały poślizg pod palcami.
Nakładamy bardzo niewiele tego miodu. Mhm. Na całym obszarze ust. I na początku wykonujemy taki masaż. Nie wiem, czy pamiętacie, to był jeden z pierwszych live'ów. Masaż miodem twarzy, czyli ostukiwanie. Ja mam dzisiaj płynny miód, więc on tak ładnie nie klei się jak ten gęsty. Idealny byłby gęsty, żeby delikatnie bardziej, żeby bardziej pobudzić tą tkankę wargową, natomiast ten też może być. Po oklepywaniu rysujemy kółeczka energicznie. Mhm. Mhm. I na tak wymasowane usta przed spaniem dobrze jest nałożyć skoncentrowaną witaminę E, kwas hialuronowy, witaminę A i witaminę D. Taką, zrobić sobie taką mieszankę. Może być mniejszy pojemniczek, ja mam troszkę większą buteleczkę, z tego względu ja też to używam pod oczy. Natomiast kilka kropel nałożycie na usta i idziecie z taką poduszeczką na ustach spać. Czyli dobrze mieć też pod ręką gdzieś przy łóżku przygotowaną buteleczkę. Smarujemy i idziemy spać, żeby wszystko to, co dobre, wchłonęło się w usta. Usta kochają kwas hialuronowy, tkanka wargowa, natomiast kwas hialuronowy działa najefektywniej, jeżeli podawany jest z domieszką olejku. Najlepiej dodawać witaminę D na bazie jakiegokolwiek olejku do tej, do tej naszej mieszaniny, żeby też właśnie wiązał się z tym z kwasem hialuronowym.